Choinka to symbol starszy niż chrześcijaństwo. Gdy w naszych domach pojawia się choinka, rzadko zastanawiamy się, skąd pochodzi ten symbol. Jego historia jest jednak znacznie starsza niż samo chrześcijaństwo. Zanim choinka stała się znakiem Bożego Narodzenia, zimozielone drzewa miały szczególne znaczenie dla dawnych ludów Europy. Celtowie, Germanie i Słowianie widzieli w nich symbol życia, trwania i nadziei. W czasie najdłuższej nocy roku wnoszono do domów zielone gałęzie, aby przypominały, że światło i ciepło powrócą. Gdy chrześcijaństwo zaczęło rozprzestrzeniać się po Europie, nie zniszczyło tych zwyczajów, lecz nadało im nowe znaczenie. Zimozielone drzewo połączono z biblijnym drzewem życia, światła na choince stały się symbolem Chrystusa jako światłości świata, a gwiazda na jej czubku zaczęła przypominać Gwiazdę Betlejemską. Dlatego choinka ma podwójne znaczenie. Ma korzenie sięgające dawnych wierzeń, ale dziś symbolizuje nadzieję, światło i życie w środku zimy.